Będzie miał odwagę wypowiedzieć słowo podważającej opinii. Ponieważ niebawem to, co zostało przekazane publicznie, tak jak mówię, a zwłaszcza w tym zapisie, a to już nie są żarty. Zostaniecie, proszę Państwa, świadkami na oczach świata otrzymania tajemnicy, własnej tajemnicy, własnej historii, historii własnego narodu. I ci, którzy podniosą lament, a podniosą, i będą chcieli pomniejszyć wielkość tych tajemnic, no to cóż w naturalny sposób się stać może? Nic prostszego jak to, jak sami ujrzycie, kto prawdziwym Polakiem jest i w kim jest tęsknota do prawdziwych własnych korzeni. Ci natomiast, którzy nieopatrznie słowa pomniejszenia dla misji Faraon, misji Cheops wypowiadać będą, tym niebawem wstyd czoło spali. Powtórzę i będę to powtarzać nieraz, bo wiemy, do czego zmierzamy. Książka jest już w drodze do Chicago, o tym Państwo wiecie. <clears throat> Będzie już za tydzień w księgarniach pierwszy transport. No i będziemy Państwa przygotowywać do tego spotkania z własną historią, bo faktem jest, że ta historia była okupiona traumatycznym przeżyciem waszych ojców, naszych ojców i naszych matek. I ten ból jest w nas. I nie o to chodzi, żeby odwet brać za to na czas dzisiejszy. Dlatego potrzebny był ten czas, stworzenie właściwych okoliczności do zdjęcia tej zasłony, ponieważ, proszę Państwa, będzie trzeba przyjąć tę wiedzę i te dowody, które czekają na otwarcie, ze zrozumieniem i z godnością. Kiedy się mówi o godności, nie ma takich uczuć jak zawiść, jak chęć odwetu, zemsta. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wyciągnąć wnioski z tego, co było, żeby przebudzić się z ospałości duchowej, żeby uszanować pamięć swoich ojców i matek słowiańskich i zaufać Bogu tak naprawdę. Bo z woli wyższej, z woli Boga odbywa się to już na całej ziemi i takich tajemnic będzie otwieranych bardzo dużo. Nie tylko w Polsce. Już ten przedsmak otwieranych tajemnic macie Państwo w różnych zakątkach ziemi. Jak ziemia długa i szeroka i okrągła i wysoka, tak z każdej strony ziemi raz po raz teraz będą otwierane właśnie te przedwieczne tajemnice. Polska i Ślęża ma szczególną rolę, którą nazywamy posłannictwem. Dlatego też to, co ciekawością jest wielu z Państwa, którzy naprawdę tę ciekawość szczerą i żywą w sobie mają, gnębi Was. To, o czym nieraz sobie rozmawiamy poza anteną. Więc książka, tak jak powiedziałam, też po raz pierwszy ujawnia to, czego nie wolno było przez 1000 lat dotykać Polakom, czyli Holokaust Słowian i <clears throat> ten bardzo bolesny Holokaust Polan. Dużo mądrości, jak mówię, będzie trzeba, aby z godnością przed światem przyjąć tę przedwieczną tajemnicę i nie niskimi zachowaniami postawić dalszy krok na drodze życia swojego i całej Polski i świata, ale krokiem napełnionym mądrością, krokiem napełnionym współczuciem, bo współczucie ogarnie Państwa ogromne. Szacunek, potem wzruszenie i łzy. O tajemnicy, która jest największa na Ślęży, mówić jeszcze czas jakiś nie będę. Książka powstała, jak Państwu wiadomo, z przekazów duchowego opiekuna ziemi, przekazanych przez wysłanniczkę jego na ziemię, Polkę z Wrocławia, kobietę natchnioną, panią Lucynę Łobos-Braun. O tym przeczytacie Państwo sobie sami. Księga jest obszerna, 530 stron, ale tak trzeba było, bo na tłumaczenie i rozbieranie włosa na czworo nie ma już czasu. Każdy może przeczytać, przemyśleć. Ja teraz te kilka dni, zanim książka się pojawi w Chicago, to będę chciała wykorzystać Państwa do małego Państwa przygotowania. Może z niedoskonałych jeszcze tekstów w dostępnych materiałach źródłowych, bo też Państwo często o nich pytacie, o nie pytacie, gdzie jeszcze można poczytać, a kto jeszcze ten temat zgłębia. Są tacy, są, proszę Państwa, drąży się temat prehistorii Polski tylko tak nieoficjalnie, bo nie wolno było. Ale wystarczające jest to, abyście ujrzeli, że tej historii poszukiwało od wieków wielu badaczy, i światowych, i polskich. Ale jak mówię, czas musiał dojrzeć, aby mogła być ona otwarta, bo Tak naprawdę to wola Boża nastawia zegary i czasy życia. Więc czas musiał dojrzeć, pojawić się odpowiedni ludzie przygotowani do tego. No i tak cała składanka zbliża się do zamknięcia pełnego obrazu. Więc od dzisiaj będę przedstawiać Państwu słowa zapisów będących bardzo głęboką analizą, bardzo ciekawą i wynikami badań całego zastępu archeologów, geologów, mineralogów, historyków, kosmologów, a nawet, proszę Państwa, oficerów wojsk lotniczych. Bo w tej zaprzeszłej naszej historii, jak Państwo sami ujrzycie, dowodów jest takich, że nie powstydziłby się z godnością piać na ich temat po całym świecie od wspaniałych cywilizacji, najstarszych tak zwanych zaginionych cywilizacji i słowiańska cywilizacja zacne miejsce pomiędzy nimi zajmuje. Więc chciałabym rozszerzyć Państwa wiadomości na ten temat, żeby rozjaśnić Waszą świadomość i ucieszyć serca Wasze, bo jest się z czego cieszyć. Dzisiaj nie za bardzo patrząc na ten czas mój ograniczony, zresztą z konieczności, żebym wiele Państwu w tym temacie przekazała z zapisu, już powiem czyjego, bo to będzie tematem czystego już odczytywania zapisu wspaniałego polskiego badacza z przeszłości, pana Andrzeja Kotowieckiego, którego mam zamiar zaprosić na antenę. Mam nadzieję nie raz i nie odmówi pan Andrzej mi tego, bo jest to bardzo elastyczny przede wszystkim umysł, bardzo napełniony wiedzą z wielu, wielu dziedzin. I są spotkania, proszę Państwa, wielu światłych, tęgich głów na ten temat, które zastanawiają się, skąd te nieprawdopodobne dowody zaistniałych faktów w zamierzchłej przeszłości w Polsce, na Ślęży. I powiem może tak. Zanim jutro rozpoczniemy odczytywanie, bo i na jutro zarezerwowałam specjalnie czas na przeczytanie Państwu tych fenomenalnych zapisów jako wynik badań wieloletnich. Przezacni Polacy, spadkobiercy niebiańskiej tajemnicy, bądźcie dzielni, bądźcie mądrości pełni, zanim wasze oczy i całego świata ujrzą, no właśnie, co ujrzą? A ujrzą, że na strażników jakiej tajemnicy sam Bóg przeznaczył Polan. Natomiast jeżeli ktoś będzie chciał zaprzeczyć i takich, jak mówię, nie będzie brakowało, kochani Państwo, nic prostszego. Możemy służyć radą, poradą, pomocą.
Jeśli ktoś będzie chciał udowodnić, że prawdą słowa wypowiadane nie są, słowa zapisane nie są, więc trzeba zrobić tak. Założyć Fundację Wspierania Badań Archeologicznych, zatrudnić naukowców i spróbować znaleźć dowody, które potwierdzą swoją rację. Na dzisiaj podziękuję Państwu za uwagę. Jeśli ktoś do jutrzejszego programu chciałby troszkę już spenetrować tą wiedzę, więc powiem króciutko, bo jeszcze minutkę mam, że będę przytaczać treść zapisu z opublikowanej książki pana Andrzeja Kotowieckiego, której tytuł brzmi Ślęża Polska Atlantyda. Rozdział drugi, zawierający fakty, teorie i hipotezy, polecam Państwu z serca całego. Przy okazji również, jeśli ktoś chciałby z tych bardzo, bardzo zamierzchłych czasów zasięgnąć wiedzy, to również kolejna publikacja, która jest do zdobycia na naszej stronie Misji Faraon, również znajdziecie Państwo i wszelkie informacje o panu Andrzeju Kotowieckim, jak również o jego publikacjach, o jego wysiłkach i całego zespołu badaczy, naukowców polskich, którzy jeszcze nie zajęli oficjalnego miejsca ze swoimi odkryciami w nauce akademickiej, ale to jeszcze troszkę. Więc na uwadze tutaj mam kolejną publikację, której tytuł brzmi Szkliwo nie z tej ziemi. No i to wszystko. Nie z tej ziemi opowieści czekają Państwa, a jednak dotyczące i tej ziemi, i tych ludzi. Dziękuję za uwagę. Ocenę pozostawiam Państwu. Dobranoc. Barbara.